Euronews. Wiadomości.
Jak ostrzegają urzędnicy Unii Europejskiej, decyzja Donalda Trumpa o nałożeniu sankcji na Międzynarodowy Trybunał Karny może zagrozić poszukiwaniu sprawiedliwości dla ofiar wojny w Ukrainie. Przewodniczący Rady Europejskiej Antonio Costa powiedział, że decyzja podważa międzynarodowy system sądownictwa karnego jako całość.
Oh, I think we have a 10. We have a 10.
Zarządzenie Donalda Trumpa nakłada ograniczenia finansowe i wizowe dla tych, którzy pomagają Trybunałowi w śledztwach przeciwko amerykańskim obywatelom lub sojusznikom.
In a few moments, I'll sign a historic executive order to ban
Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen w poście na X stwierdziła, że Trybunał gwarantuje odpowiedzialność za międzynarodowe zbrodnie i oddaje głos ofiarom na całym świecie.
The last 6 months since I presented my last report to this council
Od marca 2022 roku Międzynarodowy Trybunał Karny prowadzi dochodzenie w sprawie zarzutów o zbrodnie wojenne w Ukrainie.
have been 6 months of misery.
Wydał też nakazy aresztowania 6 wysokich rangą urzędników Kremla, w tym prezydenta Władimira Putina.
Wybory w Kosowie już w najbliższą niedzielę odbędą się w atmosferze napięć etnicznych pomiędzy Albańczykami i Serbami oraz wzajemnego oskarżania się o eskalację napięcia. Według większości prognoz Albin Kurti, ustępujący etniczno-albański centrolewicowy premier, może mieć niewielką większość i być zmuszony do utworzenia koalicji ze swoimi głównymi etnicznymi albańskimi rywalami. Następny rząd będzie musiał zająć się rosnącym ubóstwem, aby przeciwdziałać konfliktom etnicznym, ostrzegają ekonomiści.
U Kosovu nema sukob etnički. U Kosovu ima problem ekonomske koje Kosovo treba da reši za sve zajednice u Kosovu. To znači za Albance, Srba, Bošnjaka, Turaka, tako da podiže nivo standarda života. To je najveći problem kako?
Według ostatniego raportu Banku Światowego Kosowo jest krajem europejskim, w którym wskaźnik ubóstwa zmniejsza się w wolniejszym tempie. Zwykli ludzie samotnie walczą z inflacją i nieudanym systemem gospodarczym, twierdzi serbski działacz organizacji pozarządowej.
On high level, with politicians, with the government in Pristina, with the government in Belgrade, it's pretty much stuck and going nowhere. But on the low level, people are interacting, people are, living their lives simply.
Ustępujący kosowski premier Kurti oraz serbski prezydent Vučić zostali skrytykowani przez społeczność międzynarodową i krajową za zwiększenie polaryzacji między Prisztiną a Serbami.
What he, at least till this stage, failed is to make people living in the north to basically embrace his policies. And that is a difficult and the most difficult step, I think, because as we know, the people in the north of Kosovo, not that they are only controlled by Belgrade, but their pensions, their healthcare and education system is being paid by Serbia.
Rezultatem dziesięcioleci nierozwiązanych konfliktów po wojnie w 1999 roku, która przyniosła niepodległość Kosowa od Serbii, jest to, że strukturalne problemy gospodarcze zmuszają lepiej wykwalifikowanych młodych ludzi do masowej migracji do Europy Zachodniej.
Kosovo currently depends on the international donations. And I mean, without those international donations, Kosovo will not be sustainable at all. It's like one of the poorest economies in Europe.
Czy można przetrwać bez kieliszka wina? Tak, ale amerykańscy importerzy win i tak gromadzą zapasy włoskiego Prosecco przed możliwym nałożeniem ceł. Według Stowarzyszenia Handlowego Union of Italian Wines amerykański import włoskiego wina musującego, 90% tego to Prosecco, wzrósł o 41% w listopadzie po wyborach Trumpa, znacznie przekraczając popyt konsumentów.
Do we survive without a glass of wine? Yes, we may survive. So wine is a pleasure, but everything has a price. So if the price will rise up, we do not know what percentage he is thinking about taxing our products. So it was quite natural for, at the end of the year, to do extra shipments.
Włoskie wina nie zostały dotknięte cłami podczas pierwszej prezydentury Trumpa, a do tej pory nie ogłoszono żadnych taryf wobec europejskich partnerów. Mimo to importerzy i dystrybutorzy Prosecco podejmują środki ostrożności w celu ochrony rynku.
The technical terms of what happened is front loading, and this is something that is happening. We've seen it before during the first administration when they announced extra duty rates, and we see it now. So importers are front loading their orders in order to bypass the threat of additional duty rates on imports.
Włochy eksportują prawie 1/4 swojego wina do Stanów Zjednoczonych, przez co sektor ten jest bardziej narażony na ewentualne cła niż jakikolwiek inny. W ubiegłym roku włoski eksport wina do USA wyniósł 1,9 miliarda euro.
This was very no, that was very.
Mieszkańcy szwedzkiego miasta Örebro oddali hołd ofiarom wtorkowej strzelaniny w szkole dla dorosłych, w której zginęło 11 osób. Według szwedzkich mediów sprawcą był 35-letni Richard Andersson, który w ostatnich latach był bezrobotny. Wśród ofiar był Salim Iskew, 28-letni mężczyzna, który uciekł przed wojną w Syrii. Przed śmiercią zdążył zadzwonić do swojej narzeczonej, aby powiedzieć jej, że został postrzelony.
Vi bara sitter och tittar på fönstret, kanske han kommer och knackar på dörren, vi måste öppna dörren. Vi bara så, vi inte sover, inte äta, inte dricka, ingenting.
Nej.
Bara sitter och tittar.
Vi har gjort minnesstund till honom, fast vi har inte kroppen, men vi tänkte att göra. Alltså, det var den lilla grej som vi kunde göra.
Śledczy do tej pory nie potwierdzili tożsamości sprawcy ataku. Według szwedzkich mediów sprawcą był 35-letni Richard Andersson, który w ostatnich latach był bezrobotny. Policja mówi, że nie otrzymała żadnych ostrzeżeń o ataku, a sprawca prawdopodobnie działał sam.
Premier Grecji odwiedził Santorini, gdzie od kilku dni panuje wzmożona aktywność sejsmiczna. W ciągu ostatnich 10 dni w regionie zarejestrowano aż 6400 wstrząsów. Sytuacja jest na tyle poważna, że greckie służby ogłosiły stan sytuacji nadzwyczajnej, który potrwa do 1 marca. Premier Grecji udał się do mobilnego centrum operacyjnego Olimpos, gdzie znajduje się sztab kryzysowy. Podczas spotkania z lokalnymi służbami szef greckiego rządu zaznaczył, że władze Grecji są gotowe wspierać mieszkańców wyspy.
Να διαβεβαιώσω για ακόμα μια φορά τους κατοίκους της Σαντορίνης αλλά και τους κατοίκους όλων των γειτονικών νησιών που δοκιμάζονται αυτή την περίοδο. Το κρατικός μηχανισμός είναι στο πλευρό τους και προφανώς είναι πολύ καλύτερα να προετοιμαζόμαστε και να προλαμβάνουμε γεγονότα παρά να τρέχουμε να τα αντιμετωπίζουμε εκ των υστέρων.
Έχουμε τη βεβαιότητα και την ασφάλεια ότι θα έχουμε δίπλα μας την πολιτεία σε ό,τι αφορά τόσο τον κίνδυνο αλλά και την εξέλιξη του νησιού τα επόμενα χρόνια.
Po konferencji prasowej premier udał się do jednego ze szpitali, aby skontrolować stan gotowości służb na wypadek, gdyby sytuacja uległa pogorszeniu. Sejsmolodzy nie wykluczają możliwości tworzenia się nowego wulkanu na wyspie. W związku z tym na Santorini zostaną zainstalowane specjalne urządzenia do pomiaru zmian poziomu wody, co ma pomóc w przypadku ewentualnego tsunami.
3 tygodnie po zawarciu rozejmu między Izraelem a Hamasem ponad pół miliona Palestyńczyków wróciło do północnej części strefy Gazy. Jednym z takich osób jest 22-letni Mohamed, który po 15 miesiącach wysiedlenia wraz z rodziną pokonał pieszo 20 kilometrów do swojego domu. W rozmowie z redakcją Euronews opowiedział o swojej podróży.
فلما اجينا بدنا ننزل، نزلنا الساعة 7 الصبح. كان الطريق قدامنا يعني شبه صعبة جدا، فيش مية في الطريق، فيش أكل، فيش أي أنواع يعني طعام إن ناكلها على الطريق، وكانت الطريق صعبة جدا. قعدنا ما يقارب من وسط قطاع غزة لشمال قطاع غزة ما يقارب 5 ساعات مشيا على الأقدام، يعني ما أخذناش مواصلات ولا أي حاجة. كانت الطريق صعبة جدا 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 علينا وإحنا جايين من الجنوب للشمال.
Po dotarciu na miejsce dom, który rodzina Mahomeda budowała przez wiele lat, leżał w gruzach.
صحيح، أنا قاعد فيه، وطبعا الدار اللي أنا فيها يعني من النص، نصها رايح ونصها موجود، يعني بأي لحظة ممكن لا سمح الله، طبعا لا سمح الله، تقع العمارة فينا. يعني أنا قاعد ومخاطر على حالي وعلى أهلي وعلى أطفال أختي عشان بس يعني نقتل من الشتاء والمطر.
Mohamed wyjaśnia, że jego rodzina była czterokrotnie przesiedlona od początku wojny. W tym czasie żyli oni w prowizorycznych namiotach, które zapewniały minimalną ochronę przed zimnem i deszczem. Wracając do swojego domu, nie sądzili, że budynek grozi zawaleniem. Dodatkowym problemem jest utrudniony dostęp do wody, żywności i opieki zdrowotnej.
يعني نروح على مناطق بعيدة عشان نجيب مية للشرب، مية يعني نستحمى فيها. وبعد اللي هو وقف إطلاق النار ازدادت الأمور أسوأ. يعني حاليا أنا بمشي ما يقارب كيلوات عشان أحصل مية للشرب، وهلقيت يعني فيش لا يعني مساعدات بتمرق عبر يعني منظمات إنسانية.
Chociaż organizacje humanitarne zwiększyły swoją obecność na północy strefy Gazy, brak infrastruktury sprawia, że niektóre obszary są nadal niedostępne. W rezultacie tysiące ludzi, w tym Mohamed i jego rodzina, mają ograniczony dostęp do podstawowych produktów. Mimo tragicznych warunków, wielu Palestyńczyków zapewnia, że nie zamierza opuścić swojego domu.